Dzień dobry, witam Was serdecznie, tutaj Morena ze strony Ścieżka do Keter. Święta, święta i po świętach, zatem zabieramy się żwawo za czytania styczniowe. Czytania roczne będą się pojawiać w pierwszej połowie stycznia, sukcesywnie i w miarę możliwości, gdyż doba, doba ma niestety tylko i wyłącznie dwadzieścia cztery i nie chce mieć więc-, mieć więcej za nic. Za nic się nie da, choćby o godzinkę rozciągnąć w żadną stronę. No więc cóż ja zrobię, biedna? No nic nie zrobię. Ale cóż, no dziękuję Wam za ten kolejny rok razem. Jeżeli chcecie być na bieżąco, zapraszam do subskrybowania, do tej subskrypcji i dzwoneczka, który da Wam powiadomienie za każdym razem, kiedy kolejny film się na kanale pojawia. Poza tym informacje o wszystkich filmach umieszczam również na stronie facebookowej. Na stronie facebookowej jest ostatnio troszkę cisza, ale tak sobie myślę, że jeszcze, jeszcze do końca roku sobie zrobię urlop z nią, a potem już znów coś, coś tam będzie się częściej, częściej pojawiało. Więc też możecie tam zajrzeć od czasu do czasu. A tymczasem zabieramy się za czytania. Dzień dobry bliźniakom. Witam wszystkie bliźniaki w czytanku na styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Co styczeń przynosi dla Was? Zobaczymy sobie. Dla bliźniaków, dla zodiakalnych bliźniaków na styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego. Sprawa numer jeden. Sytuacja. To, co na pierwszym planie dla Was w tym miesiącu. Paź pucharów. Wyzwanie. Dwójka buław. Rada. Siła. I wynik.
Wisielec. Bliźniaki związkowe. W sprawach uczuciowych dla bliźniaków związkowców. Kochankowie. Dla bliźniaków singli. Sprawy uczuciowe. Dziesiątka pucharów. Sprawy zawodowe i finansowe. Królowa monet. I co przychodzi z otoczenia. Koło fortuny. Pod spodem, u, świat. Czwórka mieczy, słońce, rycerz pucharów, trójka, trójka mieczy. Bliźniak się wygrzebał z dołu. Bliźniak się wygrzebał z dołu, dół za sobą zamknął. I co tu teraz dalej zrobić z tak pięknie rozpoczętym dalszym ciągiem życia? Jako kartę tego miesiąca mamy pazia pucharów. I tak, paź pucharów może być bardzo uczuciowym dzieckiem, jeżeli dzieci macie. Jeżeli macie dzieci i są one bardzo uczuciowe, to to jest to. To, to polecam się skoncentrować na tym uczuciowym dziecku. Jeżeli zaś dzieci nie macie, paź pucharów pokazuje podejście do życia. Kompletnie nierealistyczne, niepoważne, takie właśnie jak rozmarzone dziecko. Tak? Takie, które idąc ulicą marzy o niebieskich migdałach i przewraca się o własne nogi. To zobaczmy tak. Na opcję dziecko. Jeśli dla bliźniaków, które mają uczuciowe dziecko, cóż to jest? Dziecko, dziecko, któremu, dziecko, któremu zapewnić należy taką komfort psychiczny, równowagę i balans. Być może dziecko, być może dziecko pesymistyczne, które jest w jakimś dołku, być może dziecko, które, które właśnie przeżywa pierwsze miłości i rozstania. Trzeba to, trzeba to dziecko w jakiś sposób wspomóc, wesprzeć, tak? Zobaczcie, tutaj ten aniołek, tak? Utrzymuje równowagę, mieszając poszczególne składniki, tak? Dwa różne żywioły. I robi to w takiej oto dziwnej pozie. Jedną nóżkę ma na ziemi, gdzie stoi stabilnie, a drugą nóżkę ma w wodzie, tak? Czyli w tych uczuciach. Czyli to jest połączenie, tylko mając połączenie i z emocjami, i z rzeczywistością, można zaprowadzać ten balans tutaj, tak? Można mieszać pozostałe żywioły. I kontynuując temat dziecka. To jest dziecko, mm, dziecko niezwykle uczuciowe. To jest dziecko, które... No tutaj jest za dużo tej wody, tak? Za dużo tego uczucia, tego pływania w emocjach. Trzeba to troszeczkę ustabilizować tym właśnie elementem ziemi, tak? Osadzić je troszeczkę w rzeczywistości. Ok? Korzystając przy tym również z powiązania emocjonalnego między wami. Tak mi to na to wygląda. Aha, a pod spodem Królowa Monet, tak? Królowa Monet y, bardzo często pokazuje się jako matka. To jest matka realistka. A ona na ziemi stoi bardzo mocno, tak? Więc tu szczególnie panie, bliźniaczki, proszę tu się z tym dzieckiem pokomunikować i takie troszeczkę ściągnąć na ziemi. Wyciągnąć troszkę na suchy brzeg z tej wody. Ok? Dalej. Dla bliźniaków bezdzietnych. Dla bliźniaków, gdzie ten paź pucharów pokazuje was. Ach, to zakochanie. Zakochanie, jakiś świeży związek. Świeży związek albo jeszcze nie związek. Coś, co może się wykluć ze znajomości takiej, takiej um, czysto towarzyskiej, czysto przyjacielskiej. Jakiś miły pan, aha, kochankowie pod spodem. Jakiś miły pan poznany gdzieś między, między ludźmi w towarzystwie, w towarzystwie, które znacie. No i to, to jest albo wasze zakochanie, albo wasze tutaj rozmarzenie w związku z tym panem, albo ten pan taki. No w każdym bądź razie dla bliźniaków, szczególnie singli, tak, to mogą się pojawić tutaj takie myśli o, o rodzinie, o tym, żeby coś tu może z tego było.
No jak najbardziej być może. Jak najbardziej być może. Wygląda rokująco. Wyzwanie. Dwójka buław. Dwójka buław, czyli podejmowanie decyzji, obieranie z dwóch dróg, co najmniej dwóch dróg, wybieranie jednej. Szacowanie możliwości, o, na każdej z tych dróg. Tutaj ten, ten wybór jeszcze na etapie tej mm, dwójki buław jeszcze nie jest dokonany, tak? Tutaj dopiero się trzeba oszacować możliwości, dowiedzieć się, z czym się wiąże każda z nich, coś, z czym to się je, tak? I dopiero wtedy można, można coś orzec. Aha, trzeba poczekać. Dokładnie. Tu jeszcze, jeszcze są, jeszcze zbyt wiele jest niewiadomych na tych drogach. Szacować, szacować możliwości i szacować opcje można zawsze. Tak? Natomiast tutaj dopiero należy wykonać jakieś czynności, żeby, żeby coś bliżej wiedzieć o tych możliwościach, tak? Żeby sprawdzić je dokładnie. I być może wyzwaniem jest to, że wy nie, nie chcecie czekać, bo to, bo to tak dowiedzenie się, wywiedzenie się dokładne, tak przejście do tej trójki buław, kiedy te statki puszczone w morze wracają, no troszeczkę trwa. I rzeczy niestety mają to do siebie, że trwają tyle, ile trwają. I może Wam tutaj po prostu brakuje cierpliwości, żeby na to czekać. No więc właśnie. Ale jeżeli się nie wykażecie cierpliwością i nie będziecie chcieli czekać i pójdziecie tak sobie o w nieznane, bo Wam się tak wydaje, coś tam, bo Wam się wydaje, że ta droga będzie dobra, to żebyście po prostu nie zabłądzili. Tak? Mamy kartę Księżyca, która mówi o niewiadomych, o, o iluzjach, o rzeczach, o tym, że nam się zdaje. Hmm? O tym, że na podstawie niepewnych przesłanek, nierealistycznych przesłanek, niesprawdzonych przesłanek, niestety, ale możemy sobie tutaj zdrowo zabłądzić. Więc ja bym tu jednak sugerowała poczekać. Tym bardziej, że na wyniku mamy tę kartę wisielca. Tak? Pod spodem szóstka, szóstka monet, czyli to, to czekanie się opłaci. Ok? Czekanie się opłaci. Rada. Karta siły. Silne podejście. No. To podobnie jak skorpiony miały. To jest taka walka ze sobą.
Walka ze sobą i z wszystkim tym, co nie pozwala Wam czuć się dobrze ze sobą. Również dla niektórych osób jest to walka, walka o swoje. Tak? Dla osób, które już dobrze się czują ze sobą, jest to walka o utrzymanie tego stanu. Walka o to, co, to, co jest dla mnie ważne, to, co jest moje, o to, żeby mi się nie pogorszyło. Żeby ten stan dziewiątki monet, tej satysfakcji z siebie, tego zadowolenia z siebie, tej względnej stabilizacji finansowej, materialnej i satysfakcji ze swoich dokonań trwał nadal. To tak jakbyście tu musieli się troszeczkę łokciami poprzepychać. No, a pod spodem czwórka, czwórka monet. Coś podobnego też jak u Skorpiona. Rzecz idzie o to, żeby nie stracić. Tak? Rzecz idzie o to, żeby jednak był ten zysk. Tylko tam szło, tam u Skorpiona szło o, minimalizo- o minimalizowanie strat. Tak? Już nawet nie maksymalizowanie zysków, tylko minimalizowanie strat. U Was idzie o maksymalizowanie zysków. W warunkach, gdzie no, trzeba użyć, używać siły. Trzeba się wykazać siłą wewnętrzną, determinacją. Tutaj jeszcze wrócę do tego wyzwania. No, wyzwaniem jest ten wybór. Wyzwaniem jest poczekanie, aż tego wyboru można będzie dokonać. Jeżeli będziesz, staniesz już przed tym wyborem, już mając wszystko, co potrzeba, żeby tak skierować się na którąś z tych dwóch dróg. Wybierz to, co będzie dobre dla ciebie. No, takie proste, a jednak, a jednak nie zawsze. I wynik. Karta wisielca. Karta wisielca, czyli zaczekanie, przeczekanie, tak, to, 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 co jest tu. Zaczekanie i przeczekanie. Nabieranie oświecenia, nabieranie mądrości. Nabieranie szerszej perspektywy. A po to, żeby wstać potem, inaczej, odwiesić się potem, już posiadając to świeże, nowe spojrzenie i przywołać do swojego życia coś nowego, żeby odwrócić los. No tak to bardzo metafizycznie tu wychodzi. No co poradzę, co poradzę.
No, hmm, dokładnie. A z buła. Przywołaj swój nowy los. Tak? Tylko żeby przywołać ten swój nowy los i żeby, i żeby on nie wyszedł tak jak zawsze, bo chciał, żeby nie wyszło chciałem dobrze, a wyszło jak zawsze, to tutaj jednak potrzeba jakiejś refleksji. Ok? Dobrze. I lecimy do bliźniaków w związkach. Dla bliźniaków w związkach mamy kartę kochanków. Karta kochanków mówi o wyborach. Wybór pomiędzy sercem a powinnością. Wybór pomiędzy potrzebą serca a potrzebą serca. Wybór też taki, czy chcę wstąpić na następny level. I przy związkach widzę to jako podejmowanie wyboru. O tym, czy na przykład jak już tak sobie chodzimy za rączkę, to może zamieszkamy razem. A jak już tak sobie mieszkamy razem od jakiegoś czasu, to może ślub byśmy wzięli, tak? Może, a może pora na dziecko? To są tego typu dylematy tutaj. A może rzecz idzie o to, że aby utrzymać rodzinę, utrzymać ten związek, tak, tą relację, zachodzi potrzeba, nie wiem, wyjazdu dalekiego. I czy zostać na miejscu, tu gdzie jest ten związek, gdzie ta druga osoba, czy jednak wyjechać i bez gwarancji, czy ten wyjazd nie nadszarpnie tą relacją. Czego rzecz dotyczy? To karty kochanków dla bliźniaków związkowych. No. A co poświęcić, żeby było dobrze? Co poświęcić, żeby było dobrze? Bo w karcie kochanków, oprócz tego wyboru, jest też kwestia tego, tak, mamy dwie opcje. Jedną z tych opcji trzeba poświęcić, żeby hodować drugą. I rzecz tu idzie o to, właśnie, co z rzeczy, które kocham, mogę poświęcić w imię tego, tej radości, dobrobytu, szczęścia. I czyje jest to szczęście? Czy ono jest moje, czy ono jest nasze? Uuu. Dla części z Was to, co mówiłam tutaj o, o tym panu takim, o tym zakochaniu, o tym pływaniu w wodzie i o tym oderwaniu od rzeczywistości, To może być również osoba, która się pojawia, osoba trzecia w tym związku. Oso- pojawiająca się osoba trzecia, dla której ktoś tutaj, jakiś bliźniak, traci głowę. To raz. A jeżeli waszą by była ta, ta opcja z uczuciowym dzieckiem, to też ta karta mówi w tym momencie dla tej opcji z dzieckiem, ile mogę poświęcić dla szczęścia mojego dziecka. No, trudne sprawy. Odcinek trzynaście tysięcy sześćset osiemdziesiąt pięć. Rada? Rada jest taka. Broń tego, co dla Ciebie ważne. Rada jest taka. Król monet. Tak? Jak Ci dobrze, to siedź na tyłku. No chyba, że Ci się znudziło i chcesz troszeczkę zatrząść, żeby była adrenalinka. No ale to już kto co uważa, tak? Bliźniaki, single. Dziesiątka pucharów. I tutaj, wracając jeszcze znów do tego, do tego tu zakochania, no właśnie, może się tutaj pojawiać jakiś taki osobnik lub osobniczka, która Was troszeczkę, że tak powiem, wrzuci na głęboką wodę. O! I zaczną Wam się załączać jakieś tutaj takie wizje, wizje, no, tworzenia rodziny wspólnie. No, tworzenia i rozwoju uczuć, i roz, tutaj rozkwitu połączenia między Wami i również też takiego, takie no, na stałe. A też tak jakbyście się nie mogli zdecydować. I teraz, kto jest tym paziem pucharów, tak? Czy tutaj ten osobnik rokujący, czy wy? No, patrząc na ten brak zdecydowania, co wybrać, no ja raczej obstawiam, że wy. I tu w tym momencie, gdy mówiliśmy o wyborze tych dwóch opcji, tak, wyborze dwóch dróg, no to będą to drogi takie, no, albo iść w to, albo nie iść w to. A pod spodem mamy rycerza monet, czyli poczekaj, tak? Poczekaj, nie decyduj jeszcze, poczekaj na konkrety. Poczekaj, aż się okaże, czy ta inwestycja Bo zaangażowanie się uczuciowe, no, też jest swego rodzaju inwestycją, więc poczekaj, aż będziesz miał pewność, czy ta inwestycja faktycznie przyniesie Ci zyski. Ok? Tak czy inaczej, to co mówiliśmy tutaj. Więcej ziemi. Tak? Tu za dużo wody w nim jest. Trzeba to troszeczkę zrównoważyć ziemią. No, dokładnie. I król monet. A i jeszcze paź monet pod spodem. No. Decyzję podejmij na podstawie takich twardych przesłanek. Konkretnych, rzeczywistych i namacalnych. Hmm? Bardzo monetowo dla Was w tym miesiącu. Sprawy zawodowe i finansowe. Królowa monet. Królowa monet siedzi sobie wygodnie, stabilnie, tak? I inwestuje monety, które posiada. Inwestuje tak, aby nie stracić, bo dobrze myśli, dobrze kombinuje. Jak coś nie wie, to się dopyta, tak? Jeżeli ma za małą wiedzę w danym zakresie, to jej zasięga, tak żeby obraz mieć szerszy z lotu ptaka, żeby znać prawdę i wiedzieć, jak jest, a nie tylko jak jej się zdaje. Bardzo dobre podejście. Bardzo dobre podejście, jeżeli chodzi o sprawy finansowe. No, a dopiero potem działa. Tak? Dopiero potem przychodzi do czynu. Tak. Królowa, królowa mieczy, tak, zastanawia się. Wymienia informacje. Tak? Tutaj też mamy zasięganie, dowiadywanie się prawdy. A tu mamy działanie. Nic dodać, nic ująć. I co przychodzi z otoczenia? Zmiana. Koło fortuny. Czyli tak, ten los na loterii życia. Ta szansa jedna na milion. Przychodzi i otwiera się przed wami. Nie wiem, na co szansa, to dla każdego zapewne na coś innego. Aha. Słuchajcie informacji, słuchajcie tego, co wam ludzie mówią, słuchajcie tego, co do was przychodzi, bo dzięki temu możecie się dowiedzieć czegoś przed wszystkimi i tą szansę swoją chwycić. I tą szansę, i tą szansę złapać i wykorzystać. No, rozwiązać problemy dotychczasowe.
Rozciąć wszelkie wątpliwości, jeżeli jak, jakiekolwiek mieliście. No a wydaje się, że mieliście tu i tu i tu. Jest możliwość na ten miesiąc, tak? Rozstrzygnięcia wszy-, wszystkich niejasności, wszystkich, yy, wszystkich takich rozkroków, gdzie stoimy w rozkroku przed dwoma opcjami, nie wiadomo co wybrać. Jest taka możliwość. Yy, żeby ją odkryć, żeby ją znaleźć, słuchajcie tego, co ludzie Wam mówią. O. A potem na rydwan i wio. I elegancko. I rada dla Was. Dla bliźniaków zodiakalnych na styczeń dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Karta rada. <laughs> Jeżeli patrzymy na tą, tak, w tył i w przód. Karta ma tytuł w tył i w przód. I jeżeli patrzymy na nią w pozycji prostej, to to jest właśnie tak. To niezdecydowanie, to bimbanie dwoma, miotanie się między dwoma opcjami, to stanie w rozkroku między dwoma drogami, gdzie jedna noga chce iść w prawo, a druga w lewo. To jest, są właśnie tak, te decyzje do podjęcia, kiedy, kurczę, no decyzja jest ciężka, tak, i, i ważę ją na boki, tak, a co jeśli zrobię tak, a co jeśli zrobię inaczej. W związku z tym, że mamy ją na odwrót, jest możliwość rozstrzygnięcia wszystkich tych wahań, rozstrzygnięcia wszystkich tych dylematów, roz-, rozstrzygnięcia wszystkiego, co Wam tutaj rozwadniało obraz, tak? Zaciemniało obraz, przerwania tego zawieszenia i przywołania sobie nowego życia. Jest możliwość na zrobienie tego, ale karta ta mówi też również o tym, że to bujanie należy zakończyć. Że z tej możliwości rozstrzygnięcia tych wszystkich wahań i dylematów, no, należy jak najbardziej i jak najszybciej skorzystać. I to jeszcze w tym miesiącu.
Moi drogie bliźniątka, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Życzę Wam na ten miesiąc zdecydowania i tylko dobrych decyzji. Decyzji, których nigdy nie będziecie żałować. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do zobaczenia już wkrótce.